Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
Halo? Słucham? Halo?
No, tak to kurwa jest. Dzień dobry, Krzysztof.
Cześć.
Gości, goście, goście, goście. Krzysiek.
Zaraz muszę rozliczyć się z tobą.
No. To prawda. Dziękuję. Pomidorów tyle wystarczy?
Ale gdzie?
A tu o!
A, wystarczy.
Gdzie je? Do kuchni?
Do kuchni.
To czekaj, zaraz.
O. Widzisz?
Jeszcze tu zapłacić trzeba.
Nie, to córka.
Nie, nie, nie.
Córka twoja przywiozła. Widzisz?
Tu nie.
Napisała do mnie, że ten, że będzie. No to masz, przyjechała.
Ale też mam ją.
A ja spałem
No ty spałeś, spałeś.
Dzwoniliśmy.
jak żywity.
No.
Ryba po grecku. Ryba po grecku, żebyś sobie tak nasz zjadł.
No.
Bez mortadeli tu się nie wchodzi.
To do lodówki.
Tam już się nie mieści to mortadela w tej lodówce.
Tyle jest.
Tyle jest, no.
Kotlet.
Wejdź do lodówki.
Dobra, to weźmiemy.
Zaraz, no.
Kotlety rybne. Tu masz dwa.
Do lodówki.
I teraz...
Do lodówki.
Zaraz zaniosę, no. Na głośnik dwa razy. Flety. Z makreli.
No.
Halo?
Czekaj, wiesz co?
A kto dzwoni? No nie wiem, kto dzwoni. A. Dziękuję bardzo, panie Mirosławie. Halo.
No. To tak o przywitał się już?
I już.
Oho.
Wystarczy tak.
Starczy to.
Świeże bułeczki, ciepluteńkie. Proszę. I teraz tak. Weź ten.
Flety.
W pomidorach, nie? Bo lubisz. No właśnie.
Flety w pomidorach, tak? Śledziowe.
No.
No.
Ojej, oj.
A jak? Trzeba dbać o ciebie. A co?
O.
Maślanka truskawkowa.
A, lubię maślankę.
Lubisz. Wiem. <laughs> Proszę bardzo.
A co to? O, odkręć sobie. No przecież kur.
Aha, weź.
No to co ty to? Tak.
Daj, otwórz. No nie ma siły.
No nie ma siły, ma siłę.
I ten. I takie tutaj chlebki.
Tak?
Takie masz chlebusie, nie? No, takie. To ja tutaj zostawię w tym.
O. Zaszczasz się i zasrasz.
O, już tam od razu.
Tym wszystkim.
Nie gadaj tak. Gadaj takie głupie.
Tabletki brałeś?
Nie, jak ja dopiero ci przebudziłem się.
Wstał.
No to co ty tak o tej... A co ty w nocy robiłeś?
Krzysiu, tu masz soczki, takie witaminki, nie? Żeby... No to spał, może nie spał całą noc. Zobaczymy.
Proszę.
Która godzina?
Patrz, która już godzina. 11 za 15.
Oj, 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 spałem.
No. Oho, mleka, mleka.
No ale co to wszystko trzeba podkręcać, tak?
Tak.
Dorotka,
Tak?
może gdzieś pojedziemy, co?
To później się dogadacie. Już jak ja pojadę. Ja tylko czekałem, żeby ją tutaj tobie wpuścić, a się dogadacie co i jak.
No. Siadę, Dorotka.
Siadam, siadam. Ojej.
Co słychać?
Dzięki, wszystko dobrze. W porządku. A u ciebie?
A u mnie tego po staremu.
Najważniejsze. Jak to się mówi, stara bieda, dobrze, że nie nowa.
Muszę ten Jarek, worek musisz przynieść.
Tak.
Worek jest tu.
A te butelki powyrzucać?
I tego ci się żyje. Masz do lodówki to.
To czekaj, daj.
I to do lodówki.
To zostaw sobie coś zjesz, kotleta.
Wiesz co, bo tu masz...
A dziś piątek to ja...
Tak, i te też rybne.
Ale to rybny.
Co?
Rybny kotlet.
To ja rybę zjem.
A to na cały dzień rybę tylko pojemnik?
Ale tu
Co?
Na cały dzień tylko kilo ryby?
masz jeszcze kotlety rybne, Krzysztof.
Co?
Kotlety rybne, dwa.
Aha.
To z bułeczką sobie zjesz, a to jak będziemy wychodzić, to schowamy do lodówki. Nie no, zaraz ja zacznę odbierać, bo już naprawdę przesada.
Halo.
No przepraszam, bo dzwonili do mnie ze Straży Miejskiej, musiałem się rozłączyć. To ja, Mirek.
Słucham. Czego chcesz?
No, jest taka sprawa, że pan za ten mandat nie zapłacił.
Że co
To pan dostał mandat.
nie zapłacił?
Mandatu.
Ale kto nie zapłacił mandatu?
Mandat. No pan, Krzysztof Kononowicz nie zapłacił mandatu.
Kiedy?
W 2020 roku, jak była pandemia, pan już kurwa maski nie miał, chodził bez maski i również pan.
A jaki mandat? A jaki mandat? A jaki mandat?
No za brak maski
A gdzie ja nie miałem maskę? Tobie na łypę nałożyć maskę?
po Starosielcach jak pan szedł.
Nie, tobie na łypę nałożyć maskę? To jak chcesz, to ja nałożę maskę.
Proszę?
Mam takiego, mam przyrząd taki, że raz w łypę i maska będzie nałożona czerwona.
Czerwona maska? To chyba tak
O, będziesz miał kurwa maskę.
nałożoną.
Będziesz miał taką maskę jak chuj.
Czemu wziąłem?
I za to jest kara 20 batów po dupie albo 140.
Pawle Wawa, Pawle Wawa. Wiesz co? Przestań pierdolić kawały, bo ja po głosie poznałem. Wiesz, i przestań kręcić koło mojej bramy, bo wiesz co, ja mogę dzisiaj podjechać do ciebie.
Słuchaj, ja tą bramę sobie zaraz otworzę sam, bo ja mam taki klucz i taki przecinek, ja sobie otworzę tą bramę, ja sobie tam wjadę, ja będę ci mówił.
Dobra, dobra, wjeżdżaj, wjeżdżaj na lewym tym, wjeżdżaj, co chcesz rupa, żeby nie wyjechał, wiesz. Patrz, żeby nie wyjechał, wiesz, w kajdankach, bo jak wyjedziesz, kurwa, w kajdankach, to będzie, kurwa, bardzo dobrze.
Ale słuchaj, oddaj za mandat, bo powiem ludziom, że chodziłeś bez maseczki, mandatu nie zapłaciłeś, 143 zł.
143 zł, to przyjedź, to ci zapłacę.
Ale nie mi, do Straży Wiejskiej.
A przepraszam, nie, ty
Straż Miejska wystawiła ci mandat.
Wiejskiej.
straż miejska, ty straż miejska, wiesz? Ty straż miejska jesteś, ty chuj jesteś pojebany.
Wiejska, nie miejska.
Wiesz, Pawełku, ty, spierdalaj ode mnie, wiesz, lepiej.
Wyraźnie się.
Ja nie wiem.
Spierdalaj.
Ja nie wiem.
Nie chcę. Do widzenia, bo kurwa.
Ale to nie Paweł, Krzysiek.
Paweł.
Nie.
Nie, to jakiś mój.
Ty mylisz ludzi.
Paweł!
Nie.
No ale widzisz, jak no, trzeba zmienić numer.
Jego kurwa głos.
On nie może być tak, żeby wydzwaniali.
Słuchaj.
Ale Krzysiek lubi, jak rozmawia z ludźmi, nie trzeba zmieniać.
Tak?
Słuchaj. Ta.
No.
Dorotka. Słyszałeś? Ja zaraz się przebiorę wszystko.
I wiesz, podjedziemy do komendy
Mhm.
Oho.
miejskiej na Bema.
O, tak.
Ja złożę zawiadomienie, wiesz, że jakiś chuj Pawełek Warszawy, to on.
Mhm.
Nie on! Mówię ci, że nie on. Po głosie poznaję, że nie on.
To kto?
A kto? No jakiś grom wie kto, no jakiś widz, no dzwoni, no.
Tak. Jakiś młody głos to był, to nie mój.
I powiem, że mnie nęka bez przerwy spod telefonu i niech szukają jego. Wiesz, bo tak to być nie może.
A może do Warszawki od razu zawieźć ciebie.
Co?
Do Warszawki, tutaj nie działają. Może lepiej do Warszawki.
No, śmiej się.
A czy ja uśmiechnąłem się?
Co mówisz?
A czy ja się śmieję?
Ja nie mówię, że śmiejesz się, ale mówię, śmiej się.
No.
Śmiej się, bo wiesz, takie coś być nie może, żeby wiesz, ktoś wyzwaniał po telefonach i kurwa.
Tragedia.
I tak bez przerwy, wiesz. On tylko zmienia, Dorotka, te telefony i koniec. Dorotko,
Ale to...
Dobra, Krzysiek, podziękuj za dary dla córki.
Dorotko, dziękuję tobie za dary z całego
Nie ma za co. Naprawdę nie ma za co.
Ile, o ile.
serca i tak dalej. O.
Picia, mleczka.
A co ty mi buty? A słyszałam, że właśnie na mlecznym tak się czepiają butów, że masz, to nagraj moje.
O.
Tak, też mam buty.
Butów się czepiają. Ja też mam, o, nowe mam.
Żebyście mieli co komentować.
O, jak mamy to wszyscy.
Dawaj.
A Krzysiek, masz nowe buty?
Tak.
Mam dwa trzecie malutkie.
No.
Na zimnym tam pokoju jest 100 butów.
O! Wiesz, jakie buty u mnie.
Gumowe.
My kupujemy nowe buty <laughs> non stop.
No.
Nie?
Tak.
A kupiłeś sobie?
No ja co ty...
No to pokaż, żeby mieli.
Raz w tygodniu kupuję buty nowe.
Ale to musisz pokazać, żeby mieli o czym mówić.
Słuchaj, Jarek, a gdzie te szafki?
No tam. No. Jeszcze, patrzę, niewydane dla kuriera. Pewnie przywiezie, przerzuci przez płot.
Tak.
Ale już przyszli, tak?
Tak, już są na magazynie.
Mhm.
Są na magazynie, bo ja widzę w impoście.
Mhm.
Także jeszcze nie wydane do doręczenia, ale są już w Białymstoku.
Na jakie magazynie?
InPost.
InPost, tak?
Tak.
To my możemy z Dorotką podjechać.
Ale gdzie ty będziesz jeździł? Ja dobra, zaraz z nią pogadasz, bo ja to do roboty będę zaraz uciekał. Także
A co, Dorotka, zaraz jedziesz?
zaraz tobie wszystko ona wyjaśni.
Co? Jedziesz zaraz?
Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję.